Słuchajcie, jesteśmy pierwszą w Polsce placówką, której zapewniono psychologa. A tu na naszej tablicy znajduje się plakat obalający mity dotyczące pracy psychologa. Słuchajcie, znajdujemy się tuż za sekretariatem, obok toalet i klatki schodowej, a tu w sali numer 11 będzie urzędowała pani Justyna, nowa pani psycholog.
Dlaczego właściwie jest Pani w takiej placówce?
Dom Harcerza jest pierwszą, przynajmniej jedną z pierwszych takich placówek w Polsce, która ma to szczęście, że został utworzony etat dla psychologa dzięki działaniom tutaj Urzędu Miasta w Zielonej Górze. Wiedza psychologiczna potrzebuje być szerzona, <laughs> tak? Czyli coraz większe jest zapotrzebowanie na to, żeby ludzie dowiadywali się o funkcjonowaniu, o specyfice funkcjonowania, ale też dlatego, że żeby móc wspierać nauczycieli, którzy tutaj pracują, a też rodziców, w tym, żeby ich dzieci mogły lepiej i pełniej uczestniczyć tutaj w zajęciach Domu Harcerza.
Wspomniała Pani, że tutaj nauczyciele i że rodzice, ale czy do Pani można tak przyjść? Czy Pani jest... Dla kogo jest Pani właściwie tutaj?
Tak naprawdę to dopiero tworzymy ten model, jak ma wyglądać praca psychologa w takim miejscu. Nikt tego wcześniej nie wymyślił, nikt tego wcześniej nie przewidział, więc mamy to szczęście być elementem tworzenia. Na ten moment jakby pierwszym takim poziomem to jest wspieranie nauczycieli. Będziemy się przymierzać do wspierania rodziców. Jeżeli chodzi o młodzież, to zapewne też. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że nie jest to miejsce dedykowane terapii. Tak jakby skonsultować się, tak sobie wyobrażam na przykład wy na waszym kółku, że jest jakaś osoba, która chce realizować swoją pasję dziennikarską, ale na przykład boi się odezwać. I myślę, że w takich sytuacjach ja mogę udzielać jakiegoś wsparcia takiego, jak to zrobić, żeby lepiej tę swoją pasję realizować. No ale tak jak powiedziałam, no nie jest to miejsce na terapię.
Dom Harcerza stricte jako dom kultury, no to często jest powiedziane, że są to właśnie takie miejsca, w których można właśnie stosować tą art terapię, że to właśnie przez tworzenie, że terapia poprzez sztukę i dlatego może, nie wiem, gryźć się to, że faktycznie jest tutaj faktyczny psycholog, który ma za zadanie prowadzić prawdziwą terapię.
Ja sama w swojej praktyce pracuję w różnych miejscach, wspieram i nauczycieli, rodziców i dzieci. Często kiedy rodzice mnie pytają, to gdzie mam wysłać moje 8-letnie dziecko na terapię, biorąc pod uwagę, że nie są to jakieś poważne zaburzenia, tylko na przykład trudności w relacjach rówieśniczych, to ja zawsze mówię, że zdecydowanie lepiej, żeby taki rodzic zapisał dziecko na zajęcia do domu harcerza, niż wysyłam na terapię, że to jest zdrowsze dla tego dziecka. I w tym sensie rozumiem, że to, co się tutaj dzieje, jest taką formą arteterapii.
I moja obecność tu się nie kłóci, bo tak jak powiedziałam, moim zadaniem nie jest terapia, moim zadaniem ewentualnie będzie, jeżeli chodzi o młodzież, wspieranie w realizacji tych pasji, po które tutaj przychodzicie.
Dziękujemy bardzo za udzielenie wywiadu. Jako grupa dziennikarska bardzo Pani dziękujemy.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. To jest mój tutaj debiut w tym miejscu. Jestem taka wzruszona i naprawdę zaszczycona, że zechcieliście mnie zaprosić do swojej audycji.